Posmakuj nocy, taka słodka. Przełykaj, jeśli potrzebujesz, bo tylko dzisiaj mrok częstuje. Nawet gdy nie wiesz, co cię spotka, od soku lepszy i od kawy. Nie wszystko da się jednak strawić. Prosto z butelki wypij do dna, jutro, co może się nie zjawić. Nie będzie wtedy żadnej sprawy, a ciemność lubi być łagodna. Poza oczami skosztowanie, tanie lekarstwo na złą pamięć. Smak cię ucieszy jak nagroda. Tak chyba jeszcze nie kochałaś. Na dumę twardą niczym skała, krzty wina nie zapomnij dodać. Chciwie wszystkiego nie wypijesz, bo pętla znów zaciśnie szyję. Musisz dotrzymać zawsze kroku i krople deszczu z nas pozbierać. Bo kiedy, jeśli to nie teraz, ten słono-gorzki święty spokój. O pewność trzeba losu spytać, nie można najeść się dosyta. Za dnia powitaj, co strzaskane. Poranki dobre są na deser, na pamięć wkujesz tak jak pesel. Posklejasz to, co pozostanie. Przetestuj wszystko, co stracone. Nic więcej o tym ci nie powiem.